A, Szpular? Jesteś na miejscu. Chyba tutaj.
Chyba tak, chyba tak. Dobra, dzięki Ci bardzo. Na razie, do widzenia. Chyba dojechałam na miejsce i zaraz Katarzynka po mnie przyjdzie. Zobaczymy, czy przyjdzie, nie? No, więc czekam na Katarzynkę. Katarzynka, where are you? Chyba dobrze trafiłam. Patrzcie, Katarzynka jest. Cześć, piękna. Ty tak... A ty jesteś opalona.
A.
To jest Katarzynka, jak coś.
Mm. Chodź, przedstawię cię trenerowi.
Nie.
Chodź, no tak, bo on czeka na ciebie.
No weź.
Naprawdę.
Ale ja się wstydzę.
Przestań.
Widzicie, jaka Katarzynka jest upierdliwa? A ja są tu jakieś fajne bary, restauracje?
Nie.
Nic tu nie ma?
Nie.
A na plaży?
Nie.
Na plaży też nie?
Nie.
To co to za gówno?
Nie, no są.
No to co gadasz nie?
No bo nie chcę, żebyś tu miałaś mieć zamówione.
Ale ja bym chciała pójść tam gdzieś.
To na zapiekankę? Ej, kostka ci spuchła? Czy tu masz taką kostkę brzydką?
Ty masz brzydką kostkę.
Ej, spuchniętą masz, no nie mów.
No nie mam spuchniętej. Chora jesteś? Na twój widok spuchła.
Ile ty jeszcze w tą piłkę chcesz grać?
No, w, w za granicą? Z dziesięć lat.
Naprawdę?
No. Trzeba z- zarobić, nie? Na życie potem wiesz, bailando. Siema!
Siema! A ja kurwa pukam! A ja, ja, a ja tak, co ona idzie tak długo z tego naprzeciwko sobie myślę?
Siema!
A tak w ogóle to chciałam, żeby się poszła przywitać i się wstydzi. A jutro będzie z naszymi koszulkami chodzić grębacha, no. Ja się wstydzi.
Ale fajnie, że przyjechałaś.
No.
Siema!
Ej, trener Daria mi mówiła, że ty przyjeżdżasz, ja mówię, co? No ta Ewelina taka od Kasi, a my, Kamyk? No, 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 coś tam. Mówię, a my ją znamy.
A nie uwierzysz, co to kurwa za standard.
Kamyk mi da.
No dobrze, że się nagrało, proszę to... Yy...
E, przepraszam, tak, tu. E, mam na imię Martyna, mam dwadzieścia lat. E...
Tylko z boiska na boisko z boiska.
Jaki ty piękny!
Ej, ej, Świrek, no i co? A która będzie?
No za półtorej godziny.
To jest pan trener, to jest Ewelina.
No bo jakoś nie zapomniałam już. Nie.
Ogólnie, widzowie, boję się nagrywać, w sensie wstydzę się nagrywać, wiecie, w miejscach publicznych. Ale dobra, muszę to przełamać, więc nagrywam. I witam się z wami jeszcze raz. Siemanko widzowie, ja jestem Ewelina i witajcie na moim kanale. Dzisiaj zabrałam was do Gdańska na beach soccera, gdzie gra moja ukochana przyjaciółka. Tylko idę jej kibicować i myślę, że też spróbuję beach soccera dzisiaj Chociażby pokopać, postrzelać i zobaczyć, jak to jest. Nigdy nie grałam, więc jestem mega podjarana. No i co? I mam nadzieję, że, że wygra. Ja jestem w koszuleczce Grębacha właśnie od mojej przyjaciółeczki, więc mam nadzieję, że wygra i kibicuję mocno. Trzymajcie kciuki i do zobaczenia na plaży.
Dobra widzowie, przerzuciłam się teraz na GoPro, bo lecę na mecz i teraz tym razem gra Katarzynka z Sylwią, więc w sumie nie wiem, komu kibicować, ale zostaję przy Katarzynce. Sylwia, kibicuję mocno, ale serduszkiem za Katarzynką i wygra lepszy Gręba. Przerzucam się też na GoPro, bo jadę no, oczywiście sobie na hulajnodze, bo to dwa kilometry, więc cisnę. Może się załapię na jakieś podbijanie z dziewczynami, kto to wie. A no i taka ciekawostka ogólnie, powiem wam jeszcze tyle, że tutaj stoi moje dawne autko, Renatka. Ale powiedziałam, że odkupię to auto, jak już nie będą, nie będzie tutaj chciała moja besta, bestia, bestii, no to oczywiście odkupię. Widzicie? Tam stoi Renatka. Dobra, idę szukać tej hulajnogi. Dobra widzowie, widzę chyba hulajnogę, mam nadzieję, że to ta, więc zobaczymy. Ej, wstydzę się jeszcze nagrywać, tak wiecie, publicznie, nie? Nie wiem dlaczego, no ale tak jest, no. O, jest, start. Tu se dam ten. No i co? Jedymy, nie? Dalej, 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 dalej. Rozpoczynanie pięćdziesiąt dziewięć groszy za minutę. Trzeba jechać na gazie, żeby nie było. No przecież nie zapomnę was wziąć, więc jedziemy. Ej, trzymam was w lewej ręce, więc jedną ręką prowadzę. Trochę to jest, yy, wiecie jak, w sensie ciężkie. Jakbym miała swoją kamerę, to nie wiem, czy bym miała radę. Ale jadę na to, jak taki najgorszy lamus. Jak taki lamus nad lamusami, nie? Wiecie, bezpiecznie, w sensie bezpiecznie zawsze, ale jadę powoli, bo kameruję, więc się skupiam bardziej na bezpieczeństwie niż na jeździe. Ej, nie da się szybciej jechać chyba, dwadzieścia na godzinę jadę i nie da się szybciej, nie wiem, co jest grane. Albo mam jakąś zjebaną hulajnogę, albo jestem, nie wiem, albo hulajnoga wyczaiła, smacznego! <laughs> Albo hulajnoga wyczaiła, że jestem, wiecie, youtuberem, nie? Więc to nagrywam, no. I muszę bezpieczeństwo działać, w sensie dbać. Ścieżka była, więc jadę. Dobra, nie ma czegoś takiego jak chyba pod prąd, nie? Na hulajnodze czy na rowerze. A! Don hulajnago, hulajnago, hulajnogowe rondo. Tak. Pierwszy raz jechałam na rondzie hulajnogowym. Nie wiem, jak to się odmienia. Po prostu możesz jechać na hulajnodze na rondzie, nie? Dalej, kurwa, nie będę tu chodzić z buta, nie? Jadę jej. Muszka mi spadła do japy.
osiem minut, siedem złotych, czterdzieści dwa grosze. Idziemy.
Trzy minuty gry za nami. Nadal ekipa Grębacha nie znalazła jeszcze sposobu na Annę Wzorek. A tymczasem blisko, bardzo blisko pierwszej bramki. I by Polonia objęła prowadzenie w tym meczu. A teraz już sunie z, kontrą, z kontrą Grębach. Ale bardzo dobrze zorganizowane w defensywie Tyszanki. I mamy bramkę! jeden zero! Polonia Tychy! Będzie rzut karny. Tego rzutu karnego. I skutecznie jest to rzut karny. jeden jeden. I świetnie się znalazły tam w polu karnym Łodzianki. Broni Anna Wzorek. Próbowała.
Dziwne. Dobre guzgi.
I teraz będzie okazja i słupek.
Do kiedy?
No jest, kurde, wątrobą, ale jest!
No i Gręb.
Wygrywamy dwa jeden. No.
Ale vlog nagrywasz.
Tak, vloga nagrywam. No. Dziwne to jest, bardzo dziwne.
Ostatecznie w jakiś sposób
Pierwszy raz się poznałyśmy, to jadaczka jej
C'est bizarre.
dwa jeden Grębach Łódź.
się nie zamykała pod Tak.
Wcale, że nie. C'est pas vrai.
Dawaj mi dość!
No, no kur...
No Katarzyna, strzelisz kiedyś bramkę?
Właśnie.
I jest wyrównanie! Polonia Tychy!
Mi się...
Jak skomentujesz?
Nie mam, nie ma słów.
Ależ!
Jeszcze tyle przeklinać.
Kochani, to jest pierwszy mecz chyba Grębacha, w którym one po prostu mają problemy i się męczą, więc nie wiem, czy powinnam tu być i przynoszę szczęście.
Wracaj do siebie te siedemset kilometrów.
Raczej wydaje mi się, że pecha i muszę wracać, tak?
Nie.
Okej, no to wracam, nie? Jutro.
Teleport. <laughs>
Teleport. Uwaga! I właśnie znajdujemy się w Krzyżanowicach.
Ziomeczki? Beach Soccer dzwoni. Odbieram. Halo! Nie chce mi się iść na ten mecz. No, strasznie gorąco, dajcie spokój. Muszę odpocząć. No dobra. Dobra, lecę. I znów się pojawiam jak coś. A jak yy, na przykład, nie daj Boże, przegrają, to jest.
No jest, nareszcie! Brawo,
Brawo.
Grębach obejmuje prowadzenie.
Uff, chciałam przekląć wypocone.
Cztery minuty.
Tylko nie przejeb, Biduś.
Na pełnej. Kurwa, ale lewa noga, lewa noga. Jezu, zasypałam kota z emocji.
Ta dziewczyna robi mi content cały na moich odcinkach, więc...
Nie. I to?
Jest cztery dwa. I jeszcze piątą bramkę wbijają łodzianki.
To nie tak miało wyglądać, nie? To miał być ten piękny wolny, wiesz?
To nie... To był pie...
Wiesz?
ale piękna bramka, piękna, taki farfocel, ale dobra.
Ale jest, nie?
Ale cieszynka najlepsza.
Zobacz, zobacz tą nauczycielkę, co mówi, że dzieci są głupie, nie?
Powiedziałam wam, że jak tam pójdę, to się polepszy. Ja już więcej nie siedzę z nimi za ławką.
No, gratulacje.
Jeszcze raz.
Jakie pierwsze wrażenia?
Fajne, tylko chyba ciężki mecz, nie? Aluch! Zmęczyłaś się już? Powodzenia. Piątka. Tak. Jebnij coś z daleka.
No postaram się, postaram się.
Widziałaś, jakiego ona się farfocla uderzyła?
No ja nie, bo mi tam gadaliśmy.
Wiesz, jakiego farfocla?
Witamy, to jest nasza debiutantka na piasku, Ewelinka.
Nagrywasz?
Ta dziewczyna robi najlepsze przewrotki na świecie.
Jak ona zawsze mi nagrywa jakieś, wiesz, filmiki czy coś, to w tle jest zawsze tak, na, nagrywa na przykład, nie? Jest jakiś wolny, trzyma tak telefon, a potem uuu, no brawo Misa! I tam widzę piach nagle, nie?
Ale się wkurzała już dzisiaj. Masz tam mikrofon? Brawo, Maluch, jak coś widziałyśmy wszystko.
Smacznego. I jest pierwsza bramka dla zwierzanek. Teraz świetna interwencja. Gwistek nie padł. Mamy, mamy kolejnego genialnego gola. Każdy nasza!
Ja mówię, że ja też.
No jest, oczywiście.
Nie ma!
No zobaczymy, co z tego będzie.
Dawaj, Aga!
Brawo, Aga Walach, to ona broni.
Romantyczny kolacja.
Tylko we dwoje.
Tak.
Pokażę wam teraz najsłodsze zdjęcie, jakie dzisiaj udało się zrobić.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Pokaż. Czy myślimy o tym samym? Uwaga, telepatia?
Poczekaj.
Ile można czekać?
Czekaj, poczekaj, stop.
A, i ogólnie mecz zakończył się wynikiem sześć dwa?
Jo?
sześć dwa? sześć dwa?
Tak.
sześć dwa dla Grębachu, więc wielkie gratulacje, ale gratulacje dla maluszka. Najsłodsze, prawda, słodkie, patrzcie. Co sądzisz?
The best. Sweet.
Serio słodkie.
Mm? Fajne, bardzo fajne.
Bo ten pies jest fajny. I fajne dziewczyny, żeby nie było.
Mm. Bardzo. Śmieszna.
Chodź.
Najbardziej jest Madziak, najśmieszniejsza. Tak miałam powiedzieć?
<laughs> Nie.
A co miałam powiedzieć? Nie, no Ewelina Kamczyk jest najlepsza.
Dzięki, kochana. Siemanko widzowie. Pierwszy raz jestem nad morzem w tym roku i w sumie od dawna już. Piękne morze, polskie morze, dużo ludzi, przyjemnie, cieplutko. Jest loda ekipy jabłkowego, więc pozdro dla wszystkich tych, którzy jedzą. A jutro e, zaczynam oglądać beach soccera i kibicować oczywiście, więc bądźcie czujni i wyczekujcie. Buziaki!
Kolejny dzień w Gdańsku z Kacprem.
No, siema.
Tylko teraz jest jeden problem, widzowie kochani, że Kacper kibicuje komu innemu i ja komu innemu. Prawda, Kacper?
Tak bywa.
Robimy jakiś zakład?
Że... Tak, o skrzynkę bananów.
Dobra, skrzynka bananów.
Ale nikt nie mówił, że jest pełna.
Dobra. Z pająkiem.
No, był kiedyś taki filmik.
No wiem, widziałam.
Ty mi o tym powiedziałeś. Teraz za każdym razem jak biorę banana, to się boję wyjmować, bo myślę, że tam pająk będzie.
E, a widziałeś y, filmik, y, jak w Biedronce przy pączkach jest mysz?
Nie.
Turniej męski, damski, mamusi.
Jest!
Grająca z numerem Anna Elwiar broni Agata Pacler. Świetnie. Panie się doskonale znają między innymi.
Próbuje Grębach, nie było uderzenia, piłka stukła na Sendeli.
Ale Grębach wygrywa jeden zero. Brawo Gozdi, brawo Gozdi.
Ewelina Komisarczyk. Ona uderza i broni to Agata Pasler, to też mogło zaskoczyć. Za kapitalne. Właśnie wszystkim Pacio. Przytrzymuje pokaz techniki. Karoliny Bednarskiej i łapie Pacio.
Gramy w finale, rozumiesz? Gramy w finale. My Gręba.
Brawo, brawo.
Czyli jednak wracasz jutro.
Tak, tak. Dzięki, uratowałaś mi mój aparat. Ja mówię tak, Gozdi strzeli bramkę, nie? Stawiam aparat. Dobra, jak przegrasz, oddajesz aparat. I strzeliłaś już graty. Brawo.
Jeszcze parę miejsc na tej trybunie.
Czekam, aj to, aj to, aj jest.
Grębo.
Czekam, czekam, czekam na finał. Czekam, czekam, czekam.
Madziak to jest moja faworyta. To, to jest Kajtek.
Kajtuś bez Majtuś.
Ka Kajtek, pozdro. Ochrzciłam cię i dla mnie jesteś Kajtek. Nie? No.
Pasuje jej, nawet jest podobna do Kajtka.
Tak jest.
Serdecznie. No i impreza rangi mistrzowskiej. Finał to, tak jak mówiliśmy, ten Mazurek Dąbrowskiego, który zawsze dumnie brzmi. To błyskawicznie po dwóch minutach i jedenastu sekundach.
Ale jest, ale...
Nie spodziewamy się błyskawicznej odpowiedzi Grębacha. No i ładnie tę bramkę po dwóch sekundach.
Brawo, Suseł!
Wyrównanie.
To futbolówka, beach soccerówka, no w sumie tak, trochę jest w tym racji. O, teraz! Zagrzewanie. Patrz.
I...
Tu Grębacha wyrównuje. Fajnie, fajnie. cztery minuty osiemnaście sekund, dwa gole. Szymański. Ale to było. Troszeczkę potańczyła teraz. Aj!
Aj, aż za dużo było tych zawodniczek Pogoni. Pogoni. Świetnie. Od przodu.
W razie, Michałku.
Brawo!
Ale Grębach gra swoje. Grębach czeka.
Ja mam przegrzaną głowę.
Grębach jak...
Czemu nie uderzyła z lewej? Syna, nie bój się uderzać z lewej nogi, byś miała idealną, nawet nie wiem z czego, ale uderz.
W zespole Magic. Po piasku, Goniada. Dobitka, gol!
I to po raz drugi Magda Szpera.
Brawo, Kajtek! Tak jest, dwie. Lecimy na hat-trick
Zaczaiła się na dobitkę Magdalena Szpera.
Dziękujemy.
grać.
Czy pan nie myślał o tym, żeby jeździć z Lady Pank do podpisu, żeby mieli jak podpisywać? Po piasku.
E, patrzcie, jaka Maluk jest nieogarnięta. Gdzie jest jej koszulka? Tam na dole. No, zwiało mi.
Rusza Madzik.
Ale przyspieszenie.
No, zrywała tam. No jest faul i to będzie wolny. A tutaj jest Susełek, Susełek, lewa noga.
Uj!
Znowu ta interwencja Ady Banaszkiewicz, brawo. Poświęcenie.
Jest szansa teraz na trzeciego gola.
Podniosła piłkę. Broni! Ale tam zdobyła się rzeczowo.
Ona się przewróciła się wcześniej.
Jeszcze raz Ameryka.
Lewo została.
Miła się ekipa z Tczewa.
Ale jeszcze jedna tercja, więc jedziemy gramy.
Łapie Paczol. Ale nie daje jej ani centymetra wolnego. Katarzyna Gozdek.
Beach soccer, nie? <laughs> No. Ładna przewrotka Magdy Sobal, fajnie to zrobiła.
To są trzy minutki. To niech pobiega trzy minutki z tym z powrotem po piachu.
Tak, Rzepka Chińska.
Przepraszam.
Gręba! Do pobiegania Adriana Banaszkiewicz, ale później.
Z tym z powrotem po piachu.
Tak, Rzepka Chińska. Lady Gręba Huk. Chociażby tą interwencją na sam koniec, kiedy zablokowała drogę do bramki Tczewianką.
Zwracam honor!
Jeszcze nadejdzie, jeszcze dwa. Zdobywa drużyna Lady Gręba Huk!
Kochani, obiecane, więc ja, ja próbuję grać w beach soccera, uwaga.
Hello, darkness, my old friend.
Siemanko widzowie, dzięki, że dotrwaliście do końca. Ja już jestem w Krzyżanowicach. Dotarłam wymęczona, wypocona, po beach soccerze opalona. Jestem, jak widzicie, jak robotnik, jak e, biało-czerwoni, ale mega fajnie było. Dotarłam do domku, już to nagrywam, jak jestem już tak dwa dni po beach soccerze. Moja skromna opinia i skromne zdanie jest takie, że jestem waszym fanem numer jeden. Już byłam wcześniej, ale teraz jeszcze większym. Jakbym tylko miała okazję i mogłabym być częściej na tych meczach beach soccera, to uwierzcie mi, żebym była. Mega zajawa, a wam dziewczyny mega mocno kibicuję. Powtarzam ogólnie słowo mega, no ale nieważne, mega sprawa. Yy, trzymam mocno za was kciuki na Mistrzostwach Polski. Yy, szkoda, że mnie nie będzie, ale będę na pewno oglądać online. I co wam mogę powiedzieć jeszcze? Że to, co robicie, jest niesamowite, po prostu tyle wysiłku, ile wy w to wkładacie, serducha i tego wszystkiego. No szacun, nie? Szacun ogromny, jeszcze raz gratulacje i dzięki, że mogłam z wami e, być i spędzać czas i widzieć, jak to wszystko wygląda od kuchni, a nie tylko na boisku. Tak więc zostawiajcie, kochani, łapki w górę, subskrypcję tego kanału tam na dole, oczywiście z dzwoneczkiem, żeby was moje filmy nie omijały. No i dzięki, że byliście, a w komentarzu napiszcie gratulacje Grębach. Albo co chcecie, ale ja gratuluję Grębachowi i tyle. Nara!